Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk <clears throat> motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki odcinek odskocznia od yy, odcinków pokazywanych ze sprawdzenia samochodu czy z diagnostyki komputerowej. E, mianowicie chciałem powiedzieć o pewnym ciekawym temacie odnośnie kilku, kilku samochodów, które sprawdzane były w zeszłym roku. Mianowicie o tym, czy oryginalny lakier oznacza bezwypadkowy samochód, czy bezkolizyjny. O. Czy, czy miernik lakieru nam yy, powie prawdę? Na pewno, ale, ale czy samo w, w, w sprawdzaniu samochodu, samo wzorowanie się na mierniku lakieru e, zawsze nam ukaże rzeczywistość? No i to odpowiedź można powiedzieć, że jest jedna, na pewno nie. Gdyż e, miałem kilka samochodów, no na palcach jednej ręki można poznać, gdzie e, w miarę oryginalny lakier wcale nie oznaczał, e, do sprawdzenia oczywiście, nie oznaczał e, samochodu bezwypadkowego. Czyli sam miernik lakieru, jeżeli ktoś podchodzi, to nie jest też tak, że i dodatkowo tylko te najdroższe mierniki tak naprawdę pokazują w miarę dokładne wartości grubości lakieru, bo ja rozmawiając nawet z handlarzami czy z właścicielami komisów, często do nich przyjeżdżają ludzie, którzy mają na przykład mierniki magnetyczne, te na sprężynkach wyciągane, mierniki te z płaską sondą, one nie są w stanie mierzyć e, tak jak mierniki z punktową, z punktową, kulkową sondą. Wszystkie te, <clears throat> co, które są zaokrąglenia przy szybach, na drzwiach, powiedzmy jakieś ukośne takie, to tamten miernik pokazuje, nieraz było tak, że miernik pokazywał tam klientowi, który przyjechał sześćset czy osiemset, bo po prostu ten miernik nie zmierzy z płaską sondą na, na zaokrąglonym kształcie, wyoblonym powiedzmy. Także miernik jest pomocną rzeczą, bo wstępnie potrafi, pozwoli nam określić, czy samochód jest powiedzmy, ale nie jest to, czy samochód jest powiedzmy warty dalszego oglądnięcia, może nie warty dalszego oglądnięcia, ale, ale jak on jest naprawiony, o powiedzmy. <clears throat> Miałem kilka przykładów, kilka samochodów, nie będę mówił. Część z tych samochodów była sprowadzona z U S A, ale były też samochody sprowadzone z Niemiec, z Belgii, z Holandii. Oczywiście tych samochodów nie było dużych, które miały oryginalny lakier, a na drugi rzut oka, że tak powiem, okazały się samochodami najprawdopodobniej powypadkowymi. Co można powiedzieć? Auto, przykład pierwszy. Kompakt, nie będę mówił tutaj marki, A może powiem, Volvo. Na pierwszy rzut oka auto wydaje się ok. Niestety na drugi rzut oka, tylko tutaj akurat auto miało też szkodę z tyłu, na boku, także to było dosyć proste do weryfikacji, powiedzmy, bo auto i tak miało jakieś tam szkody, które miernik można, miernikiem można było wykryć. Tutaj nam dochodzi kwestia y, pierwsza. Wymienione reflektory przednie. Najłatwiej jest ukryć tak naprawdę y, szkodę, wydaje mi się, przód, tył. Dużo gorzej jest ukryć szkodę y, boczną, bo to miernikiem możemy tutaj przy słupkach obmierzyć też, czy auto nie ma wspawanych, powiedzmy, ćwiartek, czy całych połówek samochodu. Najłatwiej jest ukryć jednak przednie, przednią część, choć wydawałoby się, że można określić to po, powiedzmy, po uszkodzonych podłużnicach, ale to też spece, powiedzmy, blacharze, jak ktoś jest dobry, to wspawa czy yy, zasklepi później taką podłużnicę, że to się trzeba dokładnie, jeżeli jest podłużnica zamazana środkami konserwacyjnymi, to możemy sobie to oglądać kilka godzin i tak nie będziemy w stanie tego stwierdzić. I na pierwszy rzut oka auto niby bezwypadkowe, ale już czujność nam wzmogła, bo założę się teraz na, na pewno, że część tych samochodów na przykład, dlatego tak ważną kwestią jest też nieinformowanie, powiedzmy, tego, co sprzedaje, co wykryliśmy tak naprawdę, bo my wtedy jako osoby sprawdzające możemy podpowiedzieć, co można jeszcze ukryć, żeby ta osoba, która chce kupić ten samochód, nie kupiła tego samochodu tak naprawdę. Reflektory na przykład się okazały w tym Volvo wymieniane, bodajże miały dwa lata, samochód sam miał więcej lat. <laughs> Sprzedający oczywiście tam coś mówił o jakiejś tam akcji serwisowej, że, że to jest kompletną bzdurą tak naprawdę. Tutaj akurat były reflektory, z tego co pamiętam, zwykłe halogenowe bodajże. Dodatkowo zderzak demontowany, malowany, najprawdopodobniej wymieniany, błotniki najprawdopodobniej też wymieniane na oryginalne. Może też tak być, że były malowane, zdemontowane z innego samochodu i powiedzmy ściągnięty lakier i wymalowane powiedzmy pod grubość lakieru fabryczną auta. Tak naprawdę każdą naprawę da się ukryć, za wyjątkiem powiedzmy, jeżeli no to już trzeba wspawywać całe ćwiartki, ale to też nie, nie są w stanie ukryć powiedzmy miejsców spawów czy zgrzewów.
No i tutaj się okazało, że cały przód najprawdopodobniej był robiony. Warto się też przyjrzeć, można też to stwierdzić, też warto się przyjrzeć, jak koła mieszczą się też w nadkolach, szpary między błotnikiem a drzwiami. <clears throat> To wszystko nam może ukazać, że każda nierówna szpara, że błotniki... Tutaj jeszcze była kwestia, że błotniki też były odkręcane, no i maska też była odkręcana, e, <clears throat> czyli cały przód był tak naprawdę demontowany, malowany, e, e, uszkodzony najprawdopodobniej. I tak jak powiedziałem, najłatwiej jest ukryć e, przednią, przednią szkodę, nawet dosyć poważną. Szyba też była przednia bodajże wymieniana. E, Tył też dosyć łatwo jest ukryć uszkodzony, ale już jeżeli uszkodzenie ulegnie błotnik, to już powiedzmy ta szpachla z tyłu na błotnikach tylnych też powinna nam zwiastować, że to auto mogło mieć poważniejszą szkodę niż kupując, sprzedający nam mówi, że powiedzmy, że zderzak uszkodzony. Każdy demontaż zderzaka praktycznie powinien wzmóc czujność. Tylna klapa, kolejne auto akurat było z tyłem, też bodajże Ford, już teraz nie pamiętam, czy Mondeo, czy Focus, tylko tam akurat był tak, zderzak demontowany, klapa demontowana, usunięte też znaczki na klapie, czyli klapa była malowana najprawdopodobniej pod, albo wymieniona na taką bez znaczków powiedzmy. Błotniki tylne, tutaj już szło wykryć miernikiem, bo błotniki tylne już miały szpachle, miały podwójny lakier, tam wartości trzysta, czterysta, później przy, przy rogach zderzaka sześćset, osiemset, czyli tutaj tył był yy, bo dosyć mógł mieć porządny dzwon, że tak powiem. <clears throat> Także tutaj przód, tył jest dosyć, dosyć yy, łatwo ukryć yy, szkody, powiedzmy, typowo pod miernik. Każde auto praktycznie idzie pomalować, ale wszystkie szkody boczne, gdzie będziemy mieli już szpachlę na przykład na progach i ktoś, ktoś już tego nie wymieniał całego progu, tylko tamten, no to już wiadomo, że, że boczne uderzenia yy, dos- łatwiej jest wykryć, nawet jak ktoś powiedzmy tam spawa ćwiartki, no to jest kwestia obsługiwania miernika, nie, że w danym miejscu yy, pojawia nam się powiedzmy zgrzew czy spaw i tam jest szpachla powiedzmy i, i łatwiej to jest wykryć niż uderzenia przednie. <clears throat> Kolejne auto, tym razem bodajże sprowadzone, nie pamiętam już czy z Kanady, czy z U S A, też jakaś, jakiś S U V bodajże. <clears throat> Tutaj pomógł mi komputer diagnostyczny tak naprawdę, ale już same szpary między drzwi, drzwiami i błotnikiem zwiastowały. Auto oczywiście miało prawie oryginalny lakier, za wyjątkiem tam bodajże chyba tylnego nadkola.
Przód, ale już wzmógł czujność, że auto miało zderzaki, bodajże przód z tyłu z innej wersji tak naprawdę, a wersja sprzedawana była całkiem inna i tu już odcień też zderzaka przedniego też był tak jakby inny. Tam były błotniki odkręcane też przednie, zderzak wiadomo był demontowany, była też maska odkręcana, czyli to znajome auto miało oczywiście fabryczny lakier i na masce, na błotnikach, ale błotniki i maska były najprawdopodobniej wymienione na fabryczne albo w takim samym kolorze, czy ściągnięte lakier i pomalowane na nowo pod grubość lakieru tak zwaną. Tutaj pomógł komputer diagnostyczny z, zapisy, z zapisanymi błędami tak naprawdę. Crash data tak zwana była, czyli odpalenie poduszek powietrznych najprawdopodobniej. Akurat tam nie było opisane czy przednich, najprawdopodobniej przednich. No i auto tak naprawdę diagnostyka komputerowa potwierdziła tylko moje przypuszczenie, że auto było uderzone w przód, naprawione pod miernik lakieru tak zwany. Tył najprawdopodobniej też dostał, bo zderzak też był wymieniony. Klapa też tam, z tego co wiem, była odkręcana chyba. Także tak naprawdę fabryczna grubość lakieru nie oznacza zawsze, że samochód jest bezwypadkowy. To wszystko jest do dalszej analizy, analizy, jeżeli mamy dostęp do różnych części, powiedzmy na przodzie czy na tyle, możemy odczytać daty produkcji różnych modułów. Sam komputer diagnostyczny też nam pomoże, ale to jest wszystko zespół elementów, system sprawdzania tak naprawdę auta. Sam miernik nam, po, nam pokaże tylko, że auto ma grub, grubość lakieru fabryczną i tyle. Osoba, która przyjdzie z miernikiem, zmierzy tylko grubość w tych samochodach, o których mówiłem, stwierdzi, że auto jest bezwypadkowe. Oczywiście sprzedający to potwierdzi i, i nic, <clears throat> i tyle będziemy wiedzieć z tego. Także wniosek jest taki, że nie zawsze fabryczna grubość lakieru oznacza auto bezwypadkowe, bez, bezszkodowe, bezkolizyjne. Już takich określeń używam, dlatego że to, to jest też różnica. To już też wyjaśniałem w, w innym odcinku, powiedzmy. Także to było na tyle w tym odcinku takim wniosków ze sprawdzania aut z zeszłego roku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia do następnego odcinka.